Witam was w drugim odcinku. Nie wiem jakiej serii. Coś się wymyśli. Nie mam jeszcze nazwy. Jest odcinek tak trwany zaraz po tamtym. Ja nie chcę stąd schodzić, ale mamy problem mały. Mamy drewno. Tak, zapomniałem sadzonek. Dobra, teraz trzeba tak to zrobić. Przynajmniej metody schodzenia są szybkie. Łóżko trzeba, tak, będzie trzeba zrobić łóżko, zapisać spawn pointa. Chodźmy. Spider. Co to jest? Silver Skeleton. Mogę go zabić? Znaczy na pewno mogę. A on mnie nie bije, patrzcie. Nie. Fu. Aaaa! A, mam arachnofobię. Nienawidzę. O, dobra. A ja takich czterech potrzebuję. Przygotujcie się na śmierci, na szukanie tego. Bardzo ważne. Ojeju. Szukanie. Tak. Dobra, druga. Trzeba będzie normalne drzewa ogarnąć. A ja je widzę. Jest to tu było. Tam straszy. Tam coś straszy. To zdecydowanie. To taka dramatyczna muzyka. Ale montować nie umiem. O nie, szkielet. Sadzonka. Mam to, co było mi potrzebne. Zostaw mnie. Fu. Nienawidzę pająków. One są takie ble. Powinny. Znowu trzeba tam na górę się dostać. I znowu to zadanie należy do mnie.
Co? Jak to wygląda? Trigger się teraz. Boję się, że się... To jest duże prawdopodobieństwo. Bo mam mutanty. Ojej. Boję się, ale przeżyję węgiel. <laughs> Jestem ślepy. Zauważyłem. Biorę go. Jakoś go tak ominąłem podświadomie. O, sześć węgla. Jak idealnie. Idealnie na wilk. Takiego wilka też będzie trzeba. Werewolf. To jest W W Wolf. Czyli to jest werewolf. Zapewne. Tak. Dobra, wpływamy. Ojeju, znowu. Znowu mnie to spotyka. Wpłyń do góry. Ja nie, nie dopływałem jeszcze. Tutaj dopiero będę. Tak. Tak, lecimy. Tam jest kolejny Wild Horse. Czy mój koń już urósł? Gdzie mój konik? Um, nic tu nie widzicie. Tak, tak. Ojej. Musimy odmówić msz... Nie no, nie chcę, żeby nie muszę odmawiać. Ale patrzcie, wyspałem się. Przynajmniej się wyśpię. O, no i kolejny piękny dzień. Mamy drzewko, to jest ważne. Trzeba je posadzić. Teraz tak, da się zrobić narzędzia z obsydianu? Nie. Chcę pokraiń trochę, ale mogę zrobić lepszy miecz. I moim zadaniem chyba na teraz... Nie chcę stąd schodzić. Zaczniemy kopać. Nie no, nie zaczniemy. Idziemy na eksplorację, no ale...
Nie no dobra, zróbmy najpierw tutaj coś z miejscem na dom. Co to ma być? Miejsce na dom tu ma być. Ale co ja mam zrobić? Nie, skacz. Tam jest szkielet. Tam coś straszyło w lesie. Ty, świnio. Leży. Dał nam łuk. Teraz możemy strzelać. O. Właśnie łuk. O, łuk sobie zrobię. Kolejny. O, rekinek. Kolejne koniki. Tu powinien być gdzieś człowiek z wilka. To jest wilk gdzieś. O ja pier... Pszczółka. Hej. Gdzieś jest wilk. Tam jest wilk. Czekaj. Ja jestem białą kropką. W takim... Co? W takim razie tu jest ten wilkołak pode mną. Dobra. Wiem, gdzie nie schodzić. Dobra, trzeba wykopać drewno. Blok mi jest potrzebny. Dobra. Crafting robimy sikierę. Nie chcę sikierę. Dobra. Nasz pierwszy porządny ekwipunek. Chwila. W następnym odcinku myślę, że już będę żela-, żelaznym biegał. Może jakieś diamenty w następnym odcinku? To nie jest myśl. Tak. Um. Um. Kusi. A wiecie co? Mam plan. Czy ja chcę go bić? On jest zbudowany. Czekajcie. Nie pchaj mnie. Tu. Tak, żeby szybko. Nie mogę go tak uderzyć. Nie da się go uderzyć.
No, łatwo. <laughs> No to... Czyżby? E, no patrzcie. Zbugował się. Jak mi się uda, to, to jestem zbyt. Udało się. Zbieramy to. To prawie się rozsypał tu. Po całości, ale no jeju. Ale że... Ale że się udało. Ja idę zaraz do domu. Tak łatwo. Więc... Yy, w dalszą część... Nie no nie, nie będę taki. Chodźmy zrobić armor. Bo z niego, jakby ktoś nie wiedział, robi się armor. O, no i pięknie. Sam początek serii. Już. O, co tam, że się go przestraszyłem. Tego też się boję. Tam jest. Szybko, rób ty. Halo. Małpa. Małpa, mu. Mutant. Mutant, szybko. Tak, to. To się tak robi. To się tak robi. I czekajcie. Coś mi jest jeszcze potrzebne? To, to, to i to. Nie, wszystko. S. Tak się gra w tą grę. O! No i... Tego nie ma. Aha, ja wiem, to trzeba. A jak to się... To muszę zrobić. Brakuje mi jednej kostki, ona gdzieś tu musi być. Poszukiwania kostki. No nie gadajcie. Mi kostka zbrakło. Nie, ona gdzieś tu musi być. Ja muszę ją znaleźć. Kostko. Nie, błagam. Ona musi gdzieś tu być. Nie no, taki fail. To, to, to było za szczęśliwe, żeby mogło być aż tak prawdziwe. A ona gdzieś tu leży, tylko nie wiem gdzie. Bo musi gdzieś tu leżeć. Tak nie może być. Czy mnie ta modyfikacja strollowała i muszę... To jest...
Dobra, nie jest też tak trollowa ta modyfikacja. Ale że to tak daleko poleciała? No i pięknie. Jeszcze strzały z niego dropły. Ogólnie ta zbroja daje jump boosta i speeda. Jest przekozacka. Ale mam bardzo mało dura-, du-, durability. Kurde. Jeju, ale się jaram. Może tego nie widać, ale uwaga. Ostatnia część. O, no i ślicznie. Mamy zbroję. A dam radę tej mantikorze. To jest coś w stylu żelaznej. Tylko że lepsze, no. Tu była manticora. Manticora. Gdzie ona była? Tam jest zebra. Ej, no to była manticora. A ona coś daje jeszcze ta zbroja? Oprócz armora? Nie daje. Więc ym, tym akcentem zakończymy ten odcinek. Ojeju, może z łuków. Wiem, co daje ta zbroja. Dobra. Wiemy, co daje ta zbroja. Mega szybkie naciąganie łuku, więc tutaj kończę ten odcinek. I to jest drugi odcinek, więc co? Happy. Bye!